Dobra, siema, siema, widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z The Foresta. Dzisiaj mam takie wyzwanie, że gra mi mój kolega mnie rozśmiesza, a ja się nie mogę śmiać. I co każde moje zaśmianie się muszę zginąć. I tu będziemy robić różne rzeczy, będziemy budować i mój kolega mnie będzie rozśmieszał. Póki co mu to nie wychodzi. Kurwa, no nie trzęś mi krzesłem. Ała. Jak będzie coś nieuznane, to możecie pisać w komentarzach. Dobra. Yy, dzisiaj robimy bazę na wodzie. Debil. Yy, na razie to jest A S M R na słabym mikrofonie. Tam pod jednym filmem chłop mi napisał, że mam słaby mikrofon. Wiem o tym. Jeżeli to oglądasz, to... To, to, to... To, to, to fajnie. Kurwa. Ale mi łeb wciska. Ała. Nie, tylko nie gilgotanie. Kurde. Jedne sanie powinny starczyć na ten mini most. No jedź tymi saniami, człowieku. Muszę się napić. No ta, dwa tysiące siedemnaście wrócił, on se spinnerem kręci. Auć. Masz mnie rozśmieszać, a nie bić.
To było zaśmianie się? Dobra, y, zmieniam zasady, jednak nie ginę. <laughs> Ojoj. Jest. No nie! Nie naciskaj nic! Rozumiesz? Już! Już. Fundamenty mam zrobione. One są pod wodą, więc muszę je jeszcze raz postawić. Bo nie umiem budować pod wodą, jestem geniuszem. Po co ci nóż? To się na pewno dobrze. Boże, jakie ja fundamenty no dobra, niech już tak będzie.
Gdzie to coś masz do kręcenia?
Wcale cię nie słychać. W ogóle cię nie było słychać. Przestań. Nie wiem. Budujemy takie. I tutaj kończymy. trzydzieści dwa bale. No Jezus, no jak zawsze to nie wyszedł. Dobra, niech już będą takie fundamenty, bo nie wytrzymam. Dobra, to ja robię cięcie i widzimy się, jak już nazbieram drewno na to. Dobra, już nazbierałem. Yy, dlatego stawiamy ściany. Tu damy dwa okna, tu damy jedno, tu damy wejście. Yy, Jopi. Tutaj, oj, oj, piorun dupnął. Nie rzucaj we mnie. A i przepraszam za przerwę z filmikami.
W opi... nieważne. <laughs> W opisie wam dam link do mojego TikToka, jak nie zapomnę. Ale nie wiem, czy zapomnę. Eee, jak to jedzie. Dwie minuty dopiero minęły. A nie, bo jestem pod... Nieważne. Kurde, ale to będzie ciężko budować. A nie łatwo będzie, bo... Kurde, ty, ja muszę coś zjeść, ja się dopiero teraz kapłem. No teraz patyków nie mam. Nie gadajcie, poczekajcie. Muszę iść szybko. Mam czekan, mam czekan. Szybko na górę. Nie no, nie zdedam za chwilę, ale... Chcę być najedzony. Gdzie jest jakiś jaszczur? Albo sarna. O, tu jest jaszczur. Złapiemy go. Kurde. Damy jaszczura na ognisko. Tylko że pada deszcz, to musimy dużo pieniędzy dokładać, żeby nie zgasło. Nie, liści nie, pieniądze. Mamony dokładamy do ogniska. Dobra. O, cały się najadłem.
Tą bazę na wodzie mogłem zrobić trochę dalej od domu, ale... Dobra, to te sanie już zaprowadzę. Kurde. A co jak tych sań już się nie da odprowadzić? Błagam, powiedzcie, że te sanie da się odprowadzić. Da się. Musiałem pokombinować, dobra. Dobra, <clears throat> odstawimy je tu, potem się je odniesie. Zapalniczkę sobie wezmę. Są blisko mnie jakieś mutanty? Nie ma. Ale tam, gdzie jest ta baza na wodzie, to tam blisko się respią mutanty. Będzie trochę słabo, jak mi się mutant w bazie zrespi w środku. Jest ci zimno i mokro, rozpal ognisko i osusz się. Dobra. Dobrze, gro, za chwilę się osuszę. No jedź tymi saniami. O dobra, jest tu ognisko. Dobra, gro, już zadowolona gra? Nie, nie zadowolona gra, bo znowu się robię fioletowy. Mm.
Zastanawiam się, czy stawiać dach. Bo dachu się chyba za bardzo nie opłaca stawiać. Dobra, mamy... Za chwilę będę jeszcze coś tam robił w środku, ale muszę pójść spać, bo jest ciemno. No i już przyszedł do mnie kolega. Na szczęście nie większy, tylko zwykły Sebix. O, to jest to nasze trofeum, zapomniałem o nim. Już się przestraszyłem. Kurde. Muszę postawić tu ognisko. Poczekajcie. Albo w sumie po co mi ognisko? Yy, weźmiemy siekierę. Albo wiecie co? Yy, ja się tu będę ogrzewał, poczekam, aż będzie zimno i skończę ten odcinek i w następnym odcinku będziemy robić dalej bazę. Tak więc to by było na tyle. Na razie i cześć.